Cześć! System Windows Phone to platforma, która jest ciągle stosunkowo mało popularna, przegrywająca batalię z wszechobecnym Androidem. Natomiast wraz z ostatnią wersją systemu wszelakie dziury w funkcjonalności te podstawowe zostały już zalepione. Ja dzięki temu Windows Phone mogę polecić. Takim fajnym urządzeniem, które stosunkowo niewiele kosztuje, a ma bardzo fajne podzespoły i pracujące na tym systemie, jest Nokia Lumia 735 i w dzisiejszym odcinku odpowiadam na pytanie, co jeszcze warto wiedzieć o tym modelu. Jedną z rzeczy, jedną z funkcjonalności, których mogło brakować użytkownikom po przesiadce na przykład z Androida na system Windows Phone, był taki popularny właśnie w tamtym systemie menadżer plików, czyli aplikacja, która pozwala przeglądać zawartość telefonu, pamięć telefonu albo karty pamięci w formie folderów, powiedzmy tak jak na takim klasycznym komputerze osobistym. Tutaj rzeczywiście na start również takiej funkcji nie znajdziecie, natomiast ona została na szczęście udostępniona w formie aplikacji. Wystarczy, wejdziecie sobie do sklepu, wynajdziecie aplikację, która nazywa się Pliki, zainstalujecie ją i od tego momentu możecie również zawartość Nokia Lumia 735 przeglądać dokładnie w formie takiego drzewa folderów. Możecie dodawać nowe foldery, możecie zmieniać nazwę plików, możecie również pliki przenosić lub usuwać. Fajną cechą tej aplikacji jest również to, że pliki można również udostępniać, na przykład przesyłając je przez SMS, Facebooka albo na przykład przez NFC. Ważną i mocno promowaną funkcją systemu Windows Phone jest integracja z pakietem Office. Już na start w urządzeniu znajdziecie wersję aplikacji, która pozwala nie tylko przeglądać pliki, ale również je edytować. I oczywiście edytor jest mocno uproszczony względem takiego, powiedzmy, na komputerze, ale dzięki temu również jest wygodny. Natomiast są wszystkie takie podstawowe opcje formatowania tekstu. Telefon poradzi sobie spokojnie z otworzeniem plików w formacie XLS, DOC albo na przykład prezentację PowerPointa. Możecie również później zapisane pliki wyeksportować za pomocą chmury do innych urządzeń. W urządzeniu jest zainstalowana opcja OneDrive. Możecie również ją zainstalować na swoim komputerze i dzięki temu wrzucając do takiej chmury swój dany plik, będziecie go mieli dostępny również na innych urządzeniach. Całość przebiega bardzo sprawnie i bardzo wygodnie, w związku z tym, jeżeli ktoś chce edytować dokumenty na swoim telefonie, w przypadku Lumii 735 da się to robić w wygodny sposób. Nokia Lumia 735 jest promowana jako świetne narzędzie do robienia zdjęć typu selfie, czyli autoportretów albo samopstryków. Na froncie jest aparat fotograficzny, który potrafi takie zdjęcia robić. Ja nie jestem jakoś specjalnie zachwycony jakością zdjęć, które on robi, natomiast jeżeli już macie Nokia Lumia 735, to polecam Wam skorzystać z aplikacji, która nazywa się Lumia Selfie. To jest właśnie dedykowany program, który będzie rajem dla osób, które uwielbiają robić zdjęcia tego typu. Po zrobieniu zdjęcia możecie uruchomić sobie edytor, który jest wbudowany w tą aplikację i dzięki temu możecie zrobić niemal wszystko ze swoją własną twarzą, to znaczy możecie już wyszczuplić kontur twarzy, możecie sobie powiększyć oczy, możecie na przykład rozjaśnić albo przyciemnić skórę, czyli wyrównać jej koloryt, możecie również na przykład wybielić sobie zęby. W związku z tym rzeczywiście aplikacja jest bardzo fajna, jest w niej również zaszyty taki fajny trik z możliwością dodawania filtrów w bardzo łatwy sposób, wystarczy przeciągać po ekranie i różnorakie filtry będą dodawane, tych filtrów jest bardzo dużo, dzięki czemu zdjęcie da się zrobić w ten sposób, czy wyedytować w ten sposób, żeby wyglądało bardzo fajnie i żebyśmy na zdjęciu wyglądali dużo lepiej niż w rzeczywistości.
Jeśli ktoś z Was lubi zabawy z fotografią, polecam również przejrzeć możliwości aplikacji Storyteller. To jest aplikacja, która ma być w zamyśle Nokii takim interaktywnym albumem ze zdjęciami. Telefon do zdjęć, które robicie, doda znaczniki geolokalizacyjne, czyli określi, w którym miejscu one były zrobione. Później można sobie przeglądać na mapie właśnie zdjęcia, miejsca, w których zdjęcia wykonywaliście. Można również w ramach tej aplikacji zdjęcia edytować, można również je sobie podpisywać oczywiście w jakiś sposób. Aplikacja potrafi również je segregować w zależności od daty, w której były zrobione i ułożyć je powiedzmy w jakąś taką opowieść, tak można byłoby to nazwać. Nokia zachęca również, żeby tymi opowieściami, które w ten sposób stworzycie, dzielić się z innymi w sieci. Ja zdaję sobie sprawę oczywiście, że ta aplikacja nie będzie przydatna dla wszystkich, ale jeżeli lubicie właśnie zdjęcia, lubicie się nimi trochę pobawić, to polecam sprawdzić jej możliwości, dlatego że jest to na pewno ciekawy inny sposób dzielenia się, czy powiedzmy pokazywania, wyświetlania zdjęć, które robicie telefonem. A co wy sądzicie o Nokia Lumia 735? Czy telefon Wam się podoba, czy nie? Tak się składa, że od jakiegoś czasu Nokia Lumia 735 można kupić w obniżonej cenie, w związku z tym polecam Wam zajrzeć do salonu. Zresztą też polecam obejrzeć telefon na żywo, dlatego że w rzeczywistości kolory Nokia Lumia 735 wyglądają znacznie bardziej intensywnie i żywo niż tutaj na kamerze. Niestety kamera zniekształca ten intensywny zielony kolor, który jest tutaj. Zresztą telefon jest dostępny w wielu kolorach, w związku z tym wersję kolorystyczną możecie sobie wybrać. Jeżeli już z kolei Nokia Lumia 735 kupiliście, to koniecznie napiszcie w komentarzach, co o niej sądzicie. Zachęcam Was również do obejrzenia pełnej recenzji tego telefonu na kanale Mobzilla. No i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!